Po wieloletnich zaniedbaniach przywróciliśmy do dawnej świetności jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc na Kamiennej Górze, czyli tak zwany kociołek. W ramach pierwszego etapu prac oczyściliśmy słupy bazaltowe z porastających tutaj te słupy krzewów oraz samosiejek. Dzięki temu uzyskaliśmy przepiękną panoramę słupów bazaltowych, które są charakterystycznym elementem tego miejsca. To nie koniec prac. W tym roku również wnioskowaliśmy do Urzędu Wojewódzkiego o sfinansowanie nam drugiego etapu prac, które polegać będą na wyczyszczeniu już całości tutaj kociołka. Mamy wstępną zgodę Urzędu Wojewódzkiego o dofinansowaniu nam tych prac. Chcemy również, aby to miejsce stało się bardziej atrakcyjne turystycznie, czy też bardziej atrakcyjne pod względem na przykład spacerów rodzinnych i w tym roku jeszcze tu w tym miejscu będziemy chcieli zamontować kilka ławeczek. Być może pomyślimy również o jakimś elemencie, który sprawiłby większą radość dzieciom.